Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Poznań jest kolebką polskiej państwowości. To tu znajdowała się pierwsza rzeczywista stolica Polski. Zawsze. Jego nazwa wymieniana jest w polskim hymnie, możemy dyskutować. A w poznańskiej katedrze pochowani są dwaj pierwsi władcy Polski. Mieszko I i Bolesław Chrobry. Może tak, może nie. Dla mnie jednak tak. Szanowni Państwo, Międzynarodowe Targi Poznańskie to jedno z najstarszych, największych imprez wystawienniczych w Europie, które po raz pierwszy zorganizowano w 1921 roku. Trudno sobie wyobrazić Poznań bez targów, a targi bez Poznania. Przez wiele lat Międzynarodowe Targi Poznańskie były oknem na świat, zwłaszcza barwny, nowoczesny świat, niedościgniony świat Zachodu. To właśnie w Poznaniu odbywają się topowe wydarzenia branżowe, tu pokazywane są nowości i premiery. To właśnie na terenie MPT spotykają się liderzy biznesowi, by podejmować kluczowe decyzje o przyszłości swoich przedsiębiorstw. Tu już było wspomniane, co się po raz pierwszy stało w Poznaniu, ale również powszechna wystawa krajowa, która została zorganizowana w 1929 roku. Na to warto zwrócić uwagę, popularnie zwana PWK-ą, i na którą patronat objął wtedy pan prezydent Ignacy Mościcki. Dzisiaj mija 100 lat, już kilkanaście dni temu minęło 100 lat od momentu zainicjowania i wydaje mi się, że dzisiaj przede wszystkim należy oddać hołd tym wszystkim, którzy wtedy widzieli ten cel, nie wycofali się i konsekwentnie go zrealizowali. Tym wszystkim dzisiaj oddajemy hołd, ale jednocześnie życzymy powodzenia tym wszystkim, którzy dzisiaj tworzą rzeczywistość dnia dzisiejszego, ale jednocześnie przyszłość targów, życząc im, żeby właśnie targi nadal były tym takim miejscem, gdzie polska myśl technologiczna, gdzie można spotykać się, wymieniać swoje doświadczenia, żeby targi nadal się rozwijały, tak jak w ostatnich latach ku chwale, bym powiedział, Poznania, ale również naszego kraju. Wszystkiego dobrego. Oczywiście nasz klub poprze tą uchwałę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle.